Nazywam się Ewa Woroszyńska. Dzisiaj będę mówić, jak to działa. Psychika, automatyczny umysł i ciało. Co to jest w ogóle psychika? Psychika to jest centrum naszego istnienia. Znajduje się tutaj, jest to cały nasz wewnętrzny wszechświat. Tutaj rodzi się wszystko. Tutaj rodzą się nasze emocje, nasze myśli, nasze decyzje tam powstają, nasze przekonania, które mamy, wierzenia, sposób, w jaki radzimy sobie na co dzień z naszymi trudnościami i z naszymi codziennymi wyzwaniami. Psychika to też jest taki magazyn tych wszystkich doświadczeń, które mieliśmy w przeszłości. I taki magazyn, w którym mamy wnioski, interpretujemy rzeczywistość, która teraz jest. To ona nadaje sens i kształtuje nasze życie. Później jakby mamy automatyczny umysł, który jest naszym wewnętrznym komputerem. Automatyczny umysł utrzymuje nas także przy życiu, tak? Czyli że na przykład nasze serce bije. I ten automatyczny umysł odbiera sygnały z naszej psychiki i zmienia je w polecenia dla naszego ciała. Nie analizuje automatyczny umysł, nie rozważa, po prostu wykonuje to, co zostało jakby zakodowane w Twoich przekonaniach i myślach. I to wszystko pokazuje się później w naszym ciele. Bo ciało to jest taki wykonawca naszej rzeczywistości. Podąża za automatycznym mózgiem i realizuje zapisane w nim schematy i wierzenia. Ciało jest jak taki aktor na scenie, grający według scenariusza napisanego przez psychikę. To, co myślisz i w co wierzysz, przekłada się na Twoje zdrowie, na Twoją postawę, na Twoje nawyki i na Twoje relacje z innymi ludźmi. I jaki jest klucz do tej zmiany? Kluczem do zmiany jest praca nad psychiką. Jeśli zmienisz swoje życie, chcesz to zrobić, to musisz zacząć od zmiany swoich przekonań, od zmiany swoich myśli i wierzeń. Po reszta zadzieje się automatycznie. Automatyczny mózg i ciało są jedynie narzędziami, które wykonują. I możemy podać taki przykład. Przykład osoby, która wchodzi w relację z partnerem, kobiety, która w jej psychice istnieje lęk, że partner ją skrzywdzi lub porzuci. To jeżeli w psychice ma taki lęk, to co zadzieje się z automatycznego umysłu? Zadzieje się to, że albo taka kobieta w ogóle nie będzie miała partnera, bo jej lęk jest silniejszy niż pragnienie miłości, albo wybierze partnera, który rzeczywiście ją skrzywdzi, bo właśnie wypełni wtedy własne przekonanie.
Innym przykładem może być na przykład sukces zawodowy. Osoba, która uważa, że nie zasługuje na sukces zawodowy. Takie ma przekonanie w swojej psychice. I co teraz zrobi automatyczny umysł? Automatyczny umysł sprawi, że dana osoba będzie odkładać działanie i nie podejmie inicjatywy. Albo będzie przyciągać sytuacje, w których nie dostanie awansu lub zostanie pominięta, bo takie ma przekonanie. Inną sytuacją może być to, jeżeli ktoś na przykład ma przekonanie, że jego ciało jest słabe i na przykład ciągle choruje. To jak będzie zachowywał się wtedy automatyczny umysł? Automatyczny umysł wtedy sprawi, że albo będziesz chorować częściej i czuć się osłabiony, no bo tak myśli, że się tak słabo czujesz, albo będziesz unikać aktywności fizycznej, co jeszcze bardziej osłabi Twój organizm. Takich przykładów można podawać bardzo dużo, ale to są, myślę, że takie trzy wystarczające. I jaka jest uniwersalna zasada? Zmiana zawsze zaczyna się tutaj, w naszej psychice. Tutaj zawsze zaczynamy zmianę. I dopiero jak zaczniemy zmianę tutaj, to zobaczymy efekty w naszym ciele i w naszym otoczeniu. Nasze relacje zaczną się zmieniać, ludzie zaczną się inaczej w stosunku do nas zachowywać. To jest takie uniwersalne prawo, które działa niezależnie od tego, czy jesteśmy tego świadomi, czy nie. Także zachęcam Was do tego, żebyście zadbali o swoje myśli, o swoje przekonania, o swoje wierzenia i zobaczyli, jak Wasze życie zacznie się zmieniać. Powodzenia!